Elo, elo ziomeczki, z tej strony Oligasior i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w drugim odcinku z gry Kirby's Dream Land dwa. E, Kontynuujemy przygodę z Kirbym, nagrywam ten odcinek zaraz po pierwszym i dzisiaj wrzucę pierwszy i drugi. I teraz lecimy do drugiej krainy. Pierwszą był Grassland i zdobyliśmy tęczo- część tęczy i teraz lecimy do drugiej. Ciekawe, co tu będzie. Jeśli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to sprawdźcie sobie go na kanale. A teraz zobaczmy, co jest tutaj. Big Forest, duży las. A tamto to było Grassland, czyli jakby kraina trawy. Fajny soundtrack. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Whispy Woods, czyli pierwszego bossa. Na szczęście nie lamiłem jakoś super i było dobrze. Dobra, ciekawe, co teraz będzie. Znaczy to jeszcze pamiętam, ale trzeci świat tak średnio, bo tam doszedłem i chyba przeszedłem tylko jeden albo dwa poziomy, coś koło tego. A reszty nie widziałem. Eee, no i to jest dla mnie niespodzianka, bo specjalnie nie spoilerowałem i nie oglądałem sobie na YouTubie. O, znowu mamy parasolkę. E, właśnie, piszcie, czy chcecie, żebym ze swoim braciszkiem nagrywał młodszym, czyli Alankiem. E, znaczy, części z Garten of Banban będziemy razem nagrywać, ale... Kurde, zabiłem ogień. Ej, mam pomysł. Cofnę się po niego. Ale... Yy... Nie wiem, czy chcecie, żebyśmy inne gry nagrywali. Alanek zresztą mówił w odcinku z Garten of Banban, jakie by chciał. Moment. Którym się wyrzuca umiejętność, bo... Dobra, shiftem. Czyli... Czyli selectem. No to sobie damy C. Bo w tej innej grze też mam C. I tak jest łatwiej. Dobra, umiejętność już pękła. Właśnie, po pewnym czasie pęka. Dobra. Dajcie mi ogień. W tej grze już były umiejętności, ale w Kirby's Adventure było z dwadzieścia ich, a tu jest połowa z tamtych. I ogień działa tak. E, w nowszych grach to działa tak jak tutaj, ale też, że możecie, że kiedy idziecie do przodu i użyjecie ognia, to się właśnie w taką kulę zmieniacie, a jak stoicie w miejscu, to ziejecie ogniem. To zależy, czy biegniecie, czy nie. Bo jak dwa razy dam do przodu, to powinienem biegnąć, ale w tej grze jeszcze tego nie było. Dobra. Co tu będzie? O nie, kotek.
I jest ko. C O O. Tu też jest fajna muzyka. I mogę nim latać. Czy tam nią. E, to jest kolejny z kumpli, bo w-, tutaj dostaję... Właśnie, w każdym świecie się dostaje innego kumpla. W tej grze i-, jest troje przyjaciół. Tak, lub czworo, nie jestem do końca pewien. E, bo wiem, że też potem się pojawia postać, którą jest Gooey, która się, która jest potem w innych częściach. To jest jedyne, co wiem, okej? E, ale nie wiem, czy go można jakoś wziąć. Wiem, że w Gr-, Dreamland trzy, z tego co widziałem kiedyś na miniaturce, jest tych kumpli znacznie więcej, ale nie wiem, co robią. Tak totalnie. Okej, ogień jest dość słaby. Nawet dobrze, że go straciłem. Nie! Ech, lamię, zaczynam lamić. Właśnie, tutaj już jest w tej grze, że jak się zje dwie, dwie rzeczy na raz, czy tam dwie gwiazdki, to się strzela dużą gwiazdką, która zadaje więcej damage'a i przelatuje przez wszystko. Słychać dźwięk. Czakram! Znaczy w sensie kater, tonący. I to jest zarąbiste. Patrzcie na to. Potrójny kater, potrójny bumerang. Dobra, i koniec poziomu. Kurde. Nadal nie umiem wyczaić. Jeśli chodzi o zdobycie tęczowej części w tym świecie, to miejscowa nie jest skitrana, ale moc, która jest potrzebna, jest strasznie głupia. E, tęczowa część chyba tutaj była. Tak jest. O, czy jednak się różnią. Ale i tak nie jest narysowane dokładnie czym i jaka moc, więc się nie dowiemy. Może to jest czakram. Nie, to nie jest czakram. To nie jest parasolka. Nie. Tej umiejętności, która jest do tego potrzebna, nie ma w tym poziomie. Jest dopiero w trzecim, a w... Nie, w tym chyba jest, ale dopiero w późniejszej części. Czyli jak przejdziemy przez drzwi. A w grach Kirby'ego jak się przejdzie przez drzwi, nie da się już wrócić, więc trzeba będzie powtórzyć ten poziom. Ale i tak. Nie, zostaw. Moja ulubiona moc yy, odnośnie właśnie Nie wiem czy tej gry, ale ulubiona e, moc na sowie to jest bumerang. So far. Wiedziałem, że tu będzie pieniążek. Dobra. I widzicie, tu już nie ma żadnych ukrytych drzwi, nie da się przejść dalej. Gdzie jest ta moc? O Boże, kotki. Dobra. O! Tutaj jest. Tą umiejętnością to jest znowu nowa umiejętność. Czakrama mi wzięło, czekajcie. Może poczekajmy, aż ta umiejętność zniknie z pola widzenia. Co ja zrobiłem? Nie mogę, odesłałem sowę. Dobra, będzie do zdobycia znowu w kolejnym tym. Przynajmniej widzicie. Tą umiejętnością są kolce. Tak. I tak działa ta umiejętność, że przez pewien czas się stajecie kulką z kolcami i niszczycie to, co jest dookoła was. W przypadku Kirby'ego z sową wy się zamieniacie w wielki jakby kolczasty drut, który się mieści na dwie kratki pod nią. Tak. I w taki sposób jakby bijecie. Bo jak nie macie żadnej umiejętności i kliknijcie wyrzuć, to od, odsyłacie jakby swojego przyjaciela. Dobra, lecimy. To leć, to leć, to leć i na samą górę. Nawet widać słoneczko. A myślę, że będzie dłuższe. Widzicie, doleciałem do jeden. Nareszcie mi się udało. I dostałem życie. Mam sześć żyć tak w ogóle. Dobra. I patrzcie. Tak trzy sekundy i to znika, czy tam dwie. Trzeba uważać na tych biegnących Waddle Dee z tyłu, bo one w tym poziomie się po-, oni w tym poziomie się pojawiają randomowo. Needle, czyli kolce. Moc. Dobra. Czemu wszystko chce mnie zabić, to ja nie rozumiem. O nie, kabu, kabu, kabu. Boże. Oni byli w cave'ie, to chyba był drugi poziom, tak coś kojarzę.
Nie. Chyba tutaj się ratowało znowu sowę, a nie. Fajnie, że parasolka lata jak opętana i żyje własnym... O Boże, a tu z sową by było sto razy łatwiej. Zaraz, przecież jakoś... Przecież ja kurde mogę latać. <laughs> Zapomniałem! O! Tego typa widzieliśmy... Muszę go zabić za pomocą... Muszę go zabić za pomocą kolców. Z niego się dostaje parasolkę tak w ogóle. A! Dobra, S to było. Pin. Halo. No. I znowu mamy ko, czyli sowę. I tak jak mówiłem. Drut kolczasty, który się mieści na dwie kratki. I to przez sekundę, a nie trzy. Ta moc jest tak useless. Jest chyba jedna z gorszych. Nawet ogień jest lepszy. Zaraz, ognia jeszcze nie miałem. E, też ogólnie jeśli chodzi o abilitki, tak ogólnie Kirby'ego, to słyszałem, że jojo jest jedną z najlepszych w grze ogólnie, nieważne jaka. E, dla mnie najlepsze są bomby i to nie, jest niezmienne so far. Zresztą jeszcze z czasem zobaczycie, o ile w tej grze są. Jak nie ma, to w innej wam pokażę. Mm, też chcę zrobić Kirby Nuzlocke. Zasady chyba tłumaczyłem już w którymś filmiku, ale jak nie wiecie, to wam wytłumaczę pokrótce. E, macie tam ileś... E, tylko ściszę. Macie tam ileś umiejętności z Kirby'ego i tak, jak, jak, jak ktoś was uderzy i jakaś umiejętność z was wypadnie, to nie możecie jej używać aż do końca gry, a jak stracicie wszystkie umiejętności, to musicie całą grę zacząć od początku. No tak na szybko wytłumaczyłem. Jak będę to nagrywać, to zresztą wam wytłumaczę. I chcę się podjąć tego w Kirby Return to Dreamland Deluxe, ale po przejściu zwykłej gry chcę spróbować na X Difficulty. Jeszcze nikt tego nie zrobił, czyli na Extreme.
No na tym, co się odblokowywuje po przejściu gry i to jest super e, trudne. O, odnośnie Kirby z Dream Land jeden nie da się odpalić X Difficulty. Próbowałem wszystko, nawet zmieniać klawisze i tak dalej, nie da się. Nawet grałem na nowszej wersji, która jest kolorowa. Też się nie da. Więc nie zobaczycie, ale to nie zmieniało nic poza tym, że Kirby ma jeden H P i jest trudniej, bo postacie są trochę bardziej agresywne i czasami pododawane. Czyli tak jak się spodziewałem. Leć, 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 leć. Dobra, znowu doleciałem źle. Bo jak ty naciskasz na tą chmurkę, tak maksymalnie, to wtedy nie lecisz do samej góry. Byś musiał gdzieś indziej. Boże, ja mam useless broń. I tutaj bossem jest dzik. I to jest bardzo podobna walka do tamtej. I tu trzeba zjadać te małe dziki i wypluwać w tego dużego. Najlepiej. Kurde. Chyba że z tyłu jest malec. Dobra. Raz. Kurde, skacz. A jednak bomby. Wysyła. Dobra. Nie przechodziłem tej walki jeszcze mając sowę, bo za każdym razem ją przypadkiem wyrzucałem. Tak. Okej, czyli jak tak stoi w miejscu, to wyrzuca bomby. Yy, faj... Okej, małe dziki. Fajnie, że obczaiłem, że tutaj jest safe spot. Dobra, mam dwa H P na Kirbym. Ale potem mam jeszcze trzy, jak stracę sowę. Tej walki jeszcze nie, nie przechodziłem mając sowę. Znowu to powiedziałem. Zużyłem. Bo zawsze ją przypadkiem wyrzucałem, grając w tą grę. I na serio! Tak było! Ale dobrze wiedzieć, że tak to działa. Dobra, rzuca bomby, bomby, bomby. Najlepiej na samą górę lecieć. Fajnie, że przez to można łatwo przelatywać. A, Kurde, puściłem małego dzika. Przypomniała mi się nazwa. Bo chyba ten, małe y, Opila Birdy się nazywają chyba Mały Dziubek w Garden of Banban? Mi się przypomniała nazwa i dwa bilety dla małego dzióbka. <laughs> To tak śmiesznie brzmi. Trochę też głupio, ale fajnie.
A! Skaczę, skaczę. Dzik. O kurde, mam jeden H P. O dwa! Dobra. Tylko gdzie ty jesteś? Jeszcze? Bo tam jest. Poczekam, aż będzie tu. No nie, zjadłem je! Przypadkiem. A masz. O! Nie zauważyłem, że on ma jeden H P. Proszę bardzo, pierwsza próba. I lecimy. A. Czekajcie. Myślałem, że to koniec odcinka, ale nie wróciłem się po tęczową część. Jak kupek. I nie mam umiejętności kolce. Znowu trzeba będzie to przechodzić. Kurde. Nie wiem, jak cięcie zrobić jakby, więc po prostu... Przynajmniej teraz widzicie, jak to wygląda, kiedy lecicie sową. Tak. Oż! Zapomniałem. Przepraszam. Zapomniałem, że ich nie można zjeść. Bo się wtedy robią agresywne. Dobra, znowu kolce zabieramy. Po prostu będę prze-, po prostu przelecę cały poziom i wejdę do niego jeszcze raz. Tak będzie najprościej, najłatwiej, najbezpieczniej. Jeszcze, żeby nie oberwać, zrobimy tak. Dobra, może chociaż teraz doskoczę. Nie. Czyli trzeba zaczekać, aż ona się stanie. I jak się stanie maksymalnie płaska, to sekundę przed tym. Nie chcę. Nie. Kurde. Jak tam zejść w dół? E, co jest? Ej, ja nie chciałem do tego poziomu. Pauza, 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 pauza. Jak z tego wyjść? C? Czekajcie chwilę. Eee...
Kurde. Jak z tego się wychodzi? Shift C X. Dobra. W takim razie dam się zabić. A nie, jakoś... A, może ja nie mogę zostać uderzony. Dobra. Dobra, wejdźmy tu jeszcze raz. Teraz już zdobądźmy tą część. Przejdźmy ten poziom. I lećmy do kolejnej krainy. Proszę bardzo, mamy. Serio, przypadkiem weszłem do tamtego bossa. Akurat chciałem lecieć do góry i powiem wam tylko tyle. O, to jeszcze ogień sobie zobaczmy. Eee. Nie miałem zielonego pojęcia tam, co się dzieje. Nie wchodziłem do bossów po raz kolejny. Dobra. A, ogień już widzieliśmy, co robi. W takim wypadku. Ehehehe. Biorę swoją ulubioną umiejętność i lecimy. E, kolejny świat to chyba był wodny, o ile mnie pamięć nie myli. I tam doszedłem albo do trzeciego poziomu, albo raz widziałem bossa i chyba zginąłem, ale nie jestem pewien. Moment. E, trzeci albo drugi poziom. Doszedłem, ale gdzieś tam mój kumpel grał i u niego... On akurat miał zapisany save, jak jest na bossie, bo boss mu się spodobał, no to u niego grałem. I chyba zginąłem. Ale nie jestem pewien. Nie pamiętam już w sumie. To zresztą było dawno. On grał na emulatorze, on miał to chyba pobrane tą grę? Coś takiego. W sensie nie, że na emulatorze grał, tylko e, miał to pobrane normalnie jako aplikacja, a nie przez stronę. Dobra. No właśnie. Chyba już, to tak jak mówię, pewnie drugi raz już nie doskoczę. Oj, to znowu jest otwarte. Dobra, to lećmy. Mam tęczową część? Mam, dobra. Zapisz grę. Dobra, to tyle w tym materiale. W kolejnym się zajmiemy trzecią wyspą, jaką jest chyba wodny świat, o ile się nie mylę.
Um, mógłbym zobaczyć, ale tego nie zrobię. Jeśli wam się podobał ten filmik, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów. I to ty, tyle. See you next time, pa pa. Odcinki z Kirby'ego family friendly, inne nie są family friendly. I to tyle. Na razie, cześć.